Przyszli tu się nachlać i jarać trawę.
Ach, zaraz znowu nagrywać odcinek.
Szwagier wyznaje w końcu prawdę.
Wiedziałaś? I dawałaś mu kasę?
Jak dramatyczna w skutkach okaże się wizyta nieproszonego gościa.
Co ty wyprawiasz? Oddaj mi ten
Oddaj mi ten nóż!
Tak naprawdę, że dzisiaj przebudujemy ten domek mój. Właśnie dlatego chcę go przebudować, bo nie mamy drewna.
Niespodziewany przyjazd brata żony wytrącił Bartosza z równowagi.
Nie wiem,
Nigdy nie przepadał za wizytami niezapowiedzianych gości.
ale tam nas gdzieś skrzynka, więc ją zbiorę. Niestety fragment musiałam uciąć, bo tam będę musiał uciąć, bo tam jest, bo w skrzynce jest tajna treść, której wam na razie nie mogę pokazać.
Ale mega dobre. Kurde, siostra. Skąd pomyślałem o tym, że świat tak Pamiętam, jak koniec spaliła Majewnik.
Na razie itemki będę musiał tam zostawić.
No to wasze
Jasne, drugie dwie forever.
No dobra. Pora wracać. Wracać i sobie coś nakopać. O tak, zamurowałam. Ale to nie ma nic do życzenia. Nie, skoro się coś wykopię, dobra, zaraz zacznę. Nie, tylko zatrzymam, żeby wykopać drewno i zaraz zaczynam. A więc wykopię to drzewo i zaraz się weźmie. Co się stało? <clears throat> Jakiś świat, nie Skyblocka. Jakiś taki na planie wygenerowano survival, czyli to oznacza
Chciałem wam powiedzieć, że wam zamówiłem,
drugi sezon.
myślałem, że skoczycie po flaszkę do sklepu, a my w tym czasie załatwimy swoje sprawy.
Ej no, nie wypał.
Prosiłeś zaraz panią z agencji, jaja sobie robić.
Drugi sezon Minecraft Survival. O tak. Zaczynamy drugi sezon, bo jak wiecie, pierwszy się w dziwnych sytuacjach zakończył.
Idziemy do łazienki. Zaprosił do nas prostego.
Nie będę mówił w jakich,
Dobra.
ale dzisiaj sobie zagram Minecraft Survival.
Dobra, coś ogarniemy.
W końcu coś innego niż Skyblock.
Wrócę późno.
Ten był specjalnie zrobiony, no w sumie jak się mogłem teleportować.
I czy ja bym zniszczył w ogóle pieniek z mojego domku na drzewie? No dobra. Ale ja się przywitałem, jak nie, to jest też Elo, tu Kuba85, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj gramy sobie w Minecraft Survival, sezon drugi. Chciałem powiedzieć prawie sezon trzeci lub pierwszy nawet. No dobra, ale
Robimy mu przysługę.
jak myślę, teraz zrobimy sobie taki mały domek na początku, jak zawsze w skale ja robię.
Ja nie zamierzam robić z naszego mieszkania burdelu.
Tylko fajnie by było, aby był tu gdzieś węgiel.
Pani Marysi na chwilę.
Wow. Jest tu węgiel, nie ma.
Już za chwilę.
No bo w sumie wiecie.
Bartosz zaczyna podejrzewać, że
Nie.
Może wcale nie był na emigracji, ale się w więzieniu właśnie
Poczekajcie, co muszę zrobić.
Nastolatek jest rozczarowany zachowaniem nieproszonego gościa.
Niestety wiem.
A jak nas okradną? Wyniosą komputer albo telewizor, to co?
Szwagier zaczyna mieć wyrzuty sumienia.
Zachowałem się jak złamas. Przepraszam.
Wiem, jak sobie
Narobiłem wam problemów.
pochonię.
Kiedy dbasz o każdy szczegół, my dbamy o każde ziarno.
I to węgla nawet.
Kiedy troszczysz się o to, co najważniejsze, my z troską dbamy każdego etapu od ziarnka do makaronu.
Ale powiedzieć, wykorzystam ten węgiel chyba.
Kiedy oczekujesz najwyższej jakości, my dajemy ci sprężysty makaron z pszenicą.
Co chcę?
Kiedy cieszysz się wielkością my dokładamy staranie, by było naprawdę pyszne.
Powiem, wiem, bo wam co chciałem. Chciałem zrobić z kory drzewa po prostu.
Lubella. Najlepsze ze zboża.
Ten
Serca pełne pasji to 89%
węgiel, ale widzę, że nie potrzebuję.
Złamane
Właśnie na survivalu tak musiałbym zrobić.
bardzo, bardzo szybko.
Nie wiem, znaczy na survivalu, na skyblocku.
Składamy się z wody.
Moim, waszym, moim i waszym, bo tam też wy oglądacie, ja gram.
Wybierz najlepszą dla siebie. Krystaliczna czysta woda źródlana Żywiec Zdrój.
Najbliższy tydzień spędzą 40 kilometrów stąd, w zupełnie innym świecie. Jedziemy w kierunku Chunchun, Meksyku i USA.
Patrzcie, czy noc nie idzie, bo jak wiecie, w Minecrafcie noc szybko przychodzi.
Nie, kraju podróży.
I bez zegarka tak trudno jest określić, czy idzie noc, czy idzie dzień, bym powiedział.
Może był duży. Jesteśmy na wsi.
I oczywiście gram na Keep Inventory, bo nie lubię, jak mi itemy wypadają.
Tema przygodówek i rower. Zbliżamy się do okolicy Milwaukee.
Nigdy nie grałem nie na Keep Inventory.
Czym W samochodach.
Nie wiem, coś fajnego. Potem się ludzie zazwyczaj złoszczą, że stracili itemki, jakby grali tak jak ja, to by nie tracili nic.
Mieszka.
Ale jak ktoś lubi.
Nie mogę się doczekać.
Dobra. To teraz muszę iść wrócić po mój crafting table i się osiedlić w jakiejś skale, jak zawsze.
Zaświecę. Wi-Fi?
Siup. W ogóle spawn był daleko, ale były złe drzewa tam.
Musisz zobaczyć kuchnię.
Żeby zrobić taki fajny wstęp, więc musiałam potknąć. Czy jakieś nie miałem tego? Chyba tak. Creepery ciągle mi wybuchały go.
Wanną jest schodek.
No ale cóż.
Deska.
Myślę, że zrobię już kamienny kilof, bo zaraz się drewniany skończy.
Wielka łazienka. Jonty, koniec siedzenia. Dave, zero czytania gazety.
I muszę wykopać drewno na drzwi, tylko dam sobie tutaj spawn pointa.
Może już iść spać. Wiemy, że dziewczyna to Millie, a chłopak Jonathan. Kolejny pokój z łazienką. Mogę mieć pokój Śmigłus.
Na razie nie możemy być pod wodą. Nie wiem, może to się naprawi. Jak nie, to nie zwiedzimy fajnych miejsc.
Tego się nie spodziewałem.
A był no dawno już
Możesz wstać i patrzeć na piękne wzgórza.
update podwodny.
Dzieci na ulicy.
I teraz to tak wszystko ładnie wygląda.
W łazienkach obu domów zainstalowane są kamery.
A ja tego nie zobaczę. No cóż.
Jestem pod wrażeniem rozmiaru.
Trudno się mówi, ale mam nadzieję, że to się naprawi.
Odkąd tu przyjechaliśmy, chłopcy uśmiechają się.
Bo jak mam tak pływać pod wodą, to nie da się.
Rodziny wiedzą, gdzie spędzą kolejny tydzień.
Jeszcze są te wszystkie zatopce, nie zatopce. W ogóle miałem 11 drewna, ale to nie.
Dowiedzieć się, ile będą miały pieniędzy.
Ważniejszy jest rezultat.
Widzę 50 funtów.
Moje drugie ścięte drewno.
20, 40, 60, 80. Mnóstwo pięćdziesiątek. Niewiarygodne. 2, 3.
No dobra, już wykopię ten workbench table. Na niektóre mówię po polsku rzeczy, na niektóre po angielsku, na przykład, nie wiem, crafting table, mówi się to po polsku stół rzeźniczy.
W życiu tyle nie widziałem. 147 funtów i 18 pensów. Tyle zapłacilibyśmy za kolację.
A ja mówię crafting table.
1690 funtów i 99 pensów.
Co jeszcze jest emerald, no jakoś inaczej się mówi troszeczkę, ale ja mówię inaczej.
To pieniądze na żywność, rozrywkę. Czeka nas chudy Tydzień. Boję się.
Postaram się jeszcze pomyśleć, co takiego mam. Co mówię po angielsku też.
Idealne połączenie. Słodki smak dzieciństwa. Nie musisz się
Nie no, dźwignię niechcąco zrobiłem.
Teraz idealne
Która mi się nie przyda na pewno, bo ja nie lubię mechanizmów. Nie no, nie.
Mierz wysoko.
To no nie będzie taki mały domek, no bo wiecie, na pierwszą noc nie może być duży.
Naszymi bohaterami.
Znaczy, może być, ale nie musi.
Szukasz przyczyn zmęczenia i braku sił?
Co piąty odcinek zawsze będziemy chodzić na mój serwer taki prywatny, czyli w piątym, 10. i 15, 20, 25 i tak dalej. No wiecie sami, o co mi chodzi, widzowie. Ale wbijajcie na mojego Instagrama, bo tam pojawi się, czy chcecie ten, czy chcecie ten. Szybciej, żeby szybciej, czy chcecie więcej Skyblocka, czy Minecraft Survival. Też możecie w komentarzu, jak ktoś nie ma tego. W ogóle zastanawiam się, czemu fantomy mi tu nie latają.
Już od czwartku. Pepco. Więcej
A mam tą najnowszą aktualizację.
Prymatem zawsze możesz więcej smaku.
Nie wiem w sumie. Fajnie by było, by latały, bo taki klimat by dodawali.
Więcej pasji, więcej rodzinnych poranków i więcej wspólnych kolacji. Więcej rozmachu i wdzięczności. Więcej eksperymentów i więcej sprawdzonych przepisów. Bo
Nie wiem.
każda chwila nabiera smaku. Prymat. I chcesz więcej.
Myślę, że dzisiaj wykopiemy ten domek i będziemy kończyć, bo to będzie taki krótki. Bo tylko początkowy survival, znaczy początkowy odcinek.
2+1. Schwarzkopf w 2.
Bo
Bielenda w promocji
już tam mopki jakieś grasują na nas.
2+2.
Bo ten.
Atrakcje festiwalu promocji.
Bo początkowy odcinek to tam kiedyś dawno już nagrałem.
Włosy ciągle obierają mi
No i niestety. No.
Biotech Restore.
Oczywiście reklama.
Wzmacnia włosy masażem, aby znów były mocne.
To podróba Omnoma.
Albo nowy Gliss Kur Biotech Restore.
Schwarzkopf. Odkryj intensywne kuracje do włosów do stosowania
Nie no. Czy wy też tak macie, że gracie się i niechcąco włączycie jakąś reklamę, bo się bez zapowiedzi pojawi?
Tabletka na cały dzień.
Ja tak zazwyczaj mam. Co mogli w jednym, nawet nie w jednym odcinku zobaczyć.
Nie podejrzewały najbliższych.
No.
Zaufały partnerom.
Dużo już tam mobków na nas grasuje. Ale my jeszcze dzisiaj nie walczymy.
Oszukany. Dzisiaj o 19:00 w Polsat Cafe.
No nie wiem, co fajnie jak widać, patrzeć jak kopię kobra, ale nie będę przemijał, myślę, że niektórzy lubią patrzeć jak kopie. Jak ktoś kopie w ogóle kobra. Jeszcze będziemy dachtem, bo lubię skakać czasami, a teraz nie mogę. Więc
Bogaty dom, biedny dom. Dzisiaj o 21:00 w Polsat Cafe.
Ale przyznajcie, fajnie zrobiłem intro, prawda? Znaczy intro, wstęp do sezonu. Gdzieś nie postawiłem chyba. Nie wszędzie są. A nie, tu nie ma. No więc widzicie.
Oraz 50 voucherów podróżnych.
Nie zawsze od razu wszystko założymy.
Wyjątkowe nagrody. To ja i moje nowe życie. Bez prania, które suszy się w salonie.
O nie.
Bez dramatów, że ulubiona bluza nie wyschła.
Myślę, że tu nie będziemy kilofem kopać, bo zaraz nam się wyczerpie. Pierwsze tam dirt wykopię, a potem już kobra. Resztę kobra. Czy kobra i nie kobra, bo tu nie tylko kobel występuje.
Ciesz się tym, co lubisz. Somat zajmie się twoimi
Cóż, przynajmniej tak myślę.
Nowy Somat Gold z technologią mycia bez potrzeby rozpakowywania. Somat Gold skutecznie usuwa
Chyba mi idealnie starczy nawet, chociaż nie wiem.
Somat Gold nasz numer
Czy mi na jeden... Serio? Serio mi brakło na jeden kroczek. Na serio.
Jak wytresować smoka?
To były czary.
Musiałam zrobić nowy kilof. Od razu jak jestem tu, to zrobię piecyk. Powiedziałam piecyk, nie, a nie, że postawię deskę. Bo z tych desek zrobimy sobie coś takiego. Znaczy, jeszcze zrobimy mieczyk kamienny, bo myślę jednak, że to będzie przydatne. I jedną podwójną skrzynkę.
Tylko w 2 minuty?
O tak. Na razie tak wygląda mój domek. Na razie. Czemu ciągle mówię na razie? Na razie nie mam. No dobra, nic. Na razie nie mam nic innego do powiedzenia. Więc myślę, że skończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Że spodobało wam się powrót tej serii, nowy sezon. I mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej. A ja się teraz z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że chcecie więcej. Pa i cześć! Ale to dziwnie powiedziałam.